Marin pełne jest kibiców, którzy przyszli obejrzeć tu dzisiaj emocjonujące spotkanie. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Odliczamy sekundy do rozpoczęcia rewanżowego meczu w półfinałach tych pucharowych rozgrywek. Betis Sevilla zmierzy się z F C Basel.
Kibice gospodarzy przyszli na stadion z mocną wiarą w to, że ich ulubieńcy potrafią czynić cuda. Odrobienie strat z pierwszego meczu to zadanie z gatunku tych niemożliwych, ale życie nauczyło nas, żeby nikogo nie skreślać przed ostatnim gwizdkiem.
Okazja jak marzenie! Wciąż jest groźnie. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Dobra presja teraz, mają piłkę. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Jest to snajper najwyższej klasy. Cztery gole w trzech poprzednich meczach to osiągnięcie, które budzi najwyższy szacunek. Myślę, że i dziś możemy spodziewać się bramki albo dwóch.
Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Za wysoko! Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Mendy. Twarde wejście, ale skuteczne. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Czy trafi? I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Prowadzą zatem jeden do zera. Strata. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Teraz uderzenie. Wspaniale teraz broni bramkarz. Naprawdę pokazał klasę. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. I próba strzału. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Kacper Kozłowski. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. I przejmuje teraz piłkę. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I głęboka wrzutka w pole karne. Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. Sędzia... Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Rzuca teraz piłkę do środka. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Poprzeczka, nie ma gola. Piłka w grze. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze. Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał. Trzeba było szybciej wybijać piłkę. Mieli sporo czasu, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Gwizdek. Mamy rzut wolny. Kacper Kozłowski. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Ma sporo miejsca na skrzydle. Może pociągnąć akcję. Bez faulu, czyściutki odbiór. Nie, tak uderzać nie wolno, to nie ma sensu. Piłka szybuje wysoko nad bramką.
Takie uderzenie to chyba efekt stresu. Na treningu z pewnością wyglądałoby to o niebo lepiej, ale realia meczowe rządzą się swoimi prawami.
No i zmiana posiadania piłki. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać.
Recordamos que como consecuencia de
Nie, nie patyczkował się teraz, wybił daleko.
la sur deberá salir por las puertas once y doce.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Wciąż jest przy piłce, czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce.
Ależ teraz będzie okazja! Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście, była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Przerwana akcja, strata piłki. Przecina teraz dośrodkowanie, doskonale się tam ustawił w obronie. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Anthony Martial. Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. To trzeba było zrobić lepiej. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść. Koniec meczu! To już ostatni gwizdek. Wszystko jasne.